Sprawdzam czat T R X U S D T na spocie. Jeśli macie jakieś propozycje, zapraszam serdecznie. Przeglądu nie będziemy dzisiaj już robić. Znowu się tutaj troszeczkę rozgadaliśmy, więc zapraszam serdecznie do komentowania, jeśli macie jeszcze jakieś propozycje. A jak nie, to zerkniemy sobie na T R X. Zamykamy dzisiejszy dzień. Mam nadzieję, że z pozytywną, z pozytywną energią i zaczynamy jutrzejszy również z pozytywną. Tak zawsze powinniśmy patrzeć na market, bo ta pozytywna energia potem gdzieś odbija się na naszej, na naszej pracy. I już sobie sprawdzam T R X, T R X U S D T. Interwał dzienny. Widzimy tutaj niższe high jest respektowane po tym spadku i to jest to, co dzisiaj przerabialiśmy. Silna, silna fala w górę, silna fala w dół i odrzucenie. Wygląda to na dobry setup short, interwał cztery H. Linia trendu opuszcza nam kanał wzrostowy. I nie, jeszcze nie, ale mamy tu sytuację, w której rynek wszedł w fazę nasycenia, jest poza kanałem i prawdopodobnie tutaj opuści nam ten kanał wzrostowy i będziemy mieli potencjalną okazję na, na pozycję, na pozycję short, której ja bym osobiście nie szukał. Dlaczego? Już odpowiadam dlaczego. Setup, setup jest bardzo fajny i czytelny na short, prawda? Lecz kapitalizacja rynkowa, przypomnijmy sobie, jaką postawiliśmy tutaj predykcję. Postawiliśmy predykcję, że rynek, że rynek będzie próbował przebić ostatnie high. Jak zachowa się market, moi drodzy? Ostatnio przy przebiciu ostatniego high większość energii poszła w bitcoina, a altcoiny stały w miejscu lub właśnie były spadkowe, co może znów gdzieś przekierować moje myślenie na to, że jednak ta pozycja short może być właściwym rozwiązaniem. Specjalnie to tak zagmatwałem, specjalnie to tak zagmatwałem, Ponieważ mamy potencjalną kapitalizację rynkową, która idzie w górę, więc w takich sytuacjach zwykle ja nie otwieram shortów, bo zawsze ten short będzie o płytszym zasięgu, ruch w górę jest bardziej sensowny i, te, i ta, ten ruch jest bardziej przewidywalny i stabilny. Każdy ruch w przeciwną stronę do trendu głównego będzie miał mniej sensu i może zakończyć się bardzo dynamicznym, bardzo dynamiczną kontrą, czyli otwieramy sobie tego shorta i dynamicznie nasz market kontruje nam w przeciwnym kierunku, wykluczając nas z rynku, być może, być może dotykając stop loss, więc nigdy to nie są pozycje, które ja chętnie otwieram. W tym przypadku rozpoznaliśmy, że market, kapitalizacja rynkowa idzie w górę, a altcoiny spadają lub stoją w miejscu, ponieważ Bitcoin gdzieś pożera większość tej energii, która jest generowana przez kapitalizację rynkową. Mam nadzieję, że rozumiecie, o czym mówię, więc ta pozycja short absolutnie może mieć sens. Z reguły czekamy na opuszczenie tego kanału, czekamy na test, spokojnie, właśnie ja tym bardziej, jeśli są shorty, tym bardziej częściej czekam na test, bo tym bardziej częściej ten test gdzieś występuje w tego typu konfiguracji, gdzie linia trendu opuszcza kanał, kanał wzrostowy. Tutaj mamy tą globalną słabość, która też nam pomaga, więc jest to fajny, fajny setup na potencjalny short. Wyjście, test i gdzieś na odrzuceniu, jak już cena będzie szła w dół, otwieramy sobie, otwieramy sobie pozycję short, target zero przecinek zero osiem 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 mniej więcej tutaj gdzieś na wsparciu wygenerowanym przez ten klaster aktywności. Tak bym, tak bym to widział. Sprawdzamy sobie jeszcze A D na koniec.